Bardzo ważne pytanie, które pojawia się często. Jaki masz kontakt z aktualną żoną Michała Wiśniewskiego? Takie clickbaitowe pytanie.
Z Polą bardzo dobry. Często się spotykamy, my grając w ich troje, tam mamy bazę, często w domu gramy próby u Michała, więc jakby spotykamy się bardzo często.
Mhm. Mhm.
Tak, taki myślę, że normalny, zwykły. Ja jakoś tak z każdą chyba żoną mam taki, z Magdą tylko się dawno nie widziałam, natomiast bardzo taki, wiesz, no fajny bym powiedziała, no bo
Mhm. A od samego początku złapaliście takie flow, czy był jakiś dystans lekki? Jak to wyglądało między wami?
wiesz co, to jest znowu temat, ale to właśnie dlatego nie chciałam go poruszać, nie dlatego, że nie chciałabym, bo to nie jest żadne owiane tajemnicą.
Mhm. Mhm.
Tylko zawsze sobie myślę, już tym razem o wszystkich tych naszych dzieciach, wiesz, które potem gdzieś tam jakieś zdania są wyciągane i na podstawie tego budowane jakieś niestworzone historie, więc to, co mogę powiedzieć, to jakby...
Mhm.
Ja w ogóle w pewnym momencie swojego życia zaczęłam myśleć o tym, że cenniejsze są dla mnie relacje niż racje. I akurat nie mówię to w kontekście kontaktu z Polą, czy w ogóle naszych rodzinnych, tej naszej wielkiej rodziny, bo wszyscy wiemy, że wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Mhm. <laughs> Oczywiście, że tak.
Więc ta nasza wielka jest taka intensywna. Ale wiesz co, dla mnie chyba cenne jest to, że no właśnie relacje niż racje. Wiesz, nawet jak czasami się pojawiają jakieś niesnaski, naprawdę, jeżeli to nie jest, nie wiem, może to się dzieje z wiekiem, bo ja już zaznaczam, że ja już taką leciwą panią się robię.
Mhm. Mhm.
I tak przychodzi mi do głowy coraz częściej, że naprawdę fajnie jest po prostu się kolegować i nie nakładać na tym jakiejś takiej, wiesz, jakiegoś takiego poważnego tutaj definicji albo czegokolwiek.
Mhm.
Jest fajnie, jest spoko i tego się trzeba trzymać chyba trochę tak w życiu. Pod warunkiem, że się nie dzieje coś, gdzie trzeba zareagować.
Mhm.
Ale tu akurat nie ma takiej potrzeby, po prostu jest normalnie i cieszę się z tego.
Dziękuję bardzo, widzimy się w Mrągowie, bo tam gracie.
Naprawdę będziesz na naszym jubileuszu?
Tak, tak, tak. Oczywiście, że tak. Jakby mnie mogło tam zabraknąć?
Uuu.
Będę.
Damian, szanuję naprawdę, że jesteś tam, gdzie jesteś, gdzie my, gdzie cała nasza rodzina.
Gdzie wy? Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.